Cześć, z tej strony Konrad. Jestem właśnie w jednej z częstochowskich kamienic. W jednym z takich budynków z lat 50. znalazłem schron i to schron otwarty, także nie lada gratka. Jeszcze nie byłem w środku, także zaraz sobie zrobimy szybką eksplorację. Solidne zamknięcia, wszystko działa. Podwójne drzwi. Tutaj zapewne wentylacja. Mamy też oświetlenie. Zobaczymy, czy działa. No nie włącza się, ale na szczęście mam latarkę w telefonie. Zobaczymy z drugiej strony te drzwi. No pięknie wyglądają. Idziemy sobie dalej. O, tu widzimy filtry. Zapewne. Nie znam się tak dobrze na tym, ale można od razu wydedukować. Tu też pewnie jakaś rura wentylacyjna. Te czerwone rury nie wiem, od czego są, ale no nie będę zgadywał. Tam na pewno za tymi filtrami są szachty wentylacyjne. Co tu jest napisane? Partia numer 3 SE wody. Tu może jakiś filtr wody jest, nie mam pojęcia. Idziemy dalej. Tutaj mamy łazienkę. Łazienka z umywalką. Tutaj mamy toaletę. Ta toaleta ma już w tej chwili jakieś 60-70 lat. Niesamowite. Umywalka. Tutaj chyba mieliśmy prysznic, bo widzę słuchawkę od prysznica i no i woda. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj są też szachty kominowe. Jakaś stara wanna. Kolejne pomieszczenie. Też mamy przewody kominowe. Tutaj podejrzewam, że to wszędzie jest jakaś wentylacja, doprowadzenie powietrza. Kolejne pomieszczenie. Kolejne pomieszczenie. Tutaj mamy też pewnie doprowadzenie wody. Widać, że jakiś główny licznik w budynku. Znowu te rury wentylacyjne zapewne. Szachty kominowe. Jest tutaj bardzo dużo miejsca. Bardzo. Tutaj podejrzewam, że jakieś zbiorniki może też na wodę. Tu kolejne drzwi. I kolejne. Tam pewnie już są zamknięte na kłódkę, dlatego nie mogę ich otworzyć. Ok.
Pierwszy raz w życiu spotkałem się z tak dobrze zachowanym i w pełni, no można powiedzieć, takim zbliżonym do oryginału schronem, bo zwykle te schrony są zaadaptowane na różne piwnice, a tutaj mamy wszystko tak, jak się należy. Szukam dat. Instalacja jest miedziana, także solidnie tutaj to zrobili, nie oszczędzali. A to już raczej nie jest element infrastruktury schronu. I kolejne pomieszczenie. Te drzwi mają około 1,30 m wysokości. Kupa pajęczyn. Ja może sobie te pajęczyny tutaj czymś zlikwiduję i spróbuję tam wejść do środka. Spróbujemy, bo jestem ciekaw, co tam jest. Tam są drugie drzwi. O, bardzo się kurzy, no ale dobra. Zaryzykujemy. I tu jest jakieś przejście. Ale czad. Kolejne drzwi. No nie byłem przygotowany na taką eksplorację, bo jestem tu zupełnie przypadkiem. <clears throat> Jest kupa pajęczyn. Pająki jakieś. No ale spróbuję tam wejść. Idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Co tutaj się dzieje? Tu pewnie są jakieś szczury. O, i tam jest przejście. No tu już się nie będę pod tą rurą przeciskał, ani nad nią, ale tam jest przejście pewnie do drugiego budynku. Niesamowite. Jakie to są korytarze. Takie drzwiczki, takie awaryjne przejście. No muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem tego, co tu zastałem. A tymczasem kończę eksplorację. Wychodzę z tego pięknie zachowanego schronu, który tak naprawdę może posłużyć nawet do dni dzisiejszych. I zamykając te drzwi historii, żegnam się również z Wami.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.